Całkiem możliwe, że ta skrzynia po kilku uderzeniach może wybuchnąć. Ale lepiej tego nie sprawdzać. Witam was wszystkich w kolejnym odcinku z Half-Life'a. W poprzednim odcinku przeszliśmy przez kilka pól minowych i przez wielki magazyn ładunków wybuchowych.
Hey! Hello, sir. Bring it on.
Dobra, udało się. Yy, no, ciekawe co dzisiaj nas spotka.
<laughs> I got another one. Okay, why not? Didn't want to anyway.
Chodź ze mną, koleżko. Co jest? Co się stało? Dlaczego wszystko wybuchło? Coś znowu lata. O, co to, co to jest?
What did I...
No. Y, moi wrogowie zginęli. Ale ochroniarz też. I to może być trochę smutne. Ajaj. Kurczę, dlaczego ja nie mam amunicji do tego? Dobra, może ja się schowam. Um, może jednak nie. Aha. To niezłe dziesięć H P. No. No nie. No to jest żałosne. Dobra, jeszcze raz. Odsuń się. Dobra.
No to nieźle. No. Od razu tu pójdę. Tak będzie na pewno lepiej. Puśćcie mnie. Puśćcie mnie. To nie działa. Oczywiście, że we mnie celuje. Ponieważ czemu nie? Dobra. Muszę być szybki. Może nawet zapiszę grę. No. No to po tobie, koleżko. No chyba, że mu to totalnie nic nie robi, bo tak też może być. Albo tak też można zrobić. No gdzie strzelaj? Pamiętam to miejsce. Oż ty! A mnie. Dobra. Udało się. Dobra. Udało się. Siema.
Hey, Mister Freeman.
Jak tam?
Yeah, we might stand a better chance if we team up.
A nie otworzysz mi? Halo, jest tu coś? Cokolwiek? Bo w Black Mesie tu był magazyn z bronią. Halo, czuję się oszukany. Gdzie moja broń? Ja chcę broń.
Ajajaj. Z tego co widzę, nie ma broni. No nie. Odbił się od drabiny. Dobra. Yy... No. Ech, to jest dramat w tym miejscu. Dobra, udało się. No. Dobra, udało się. Piękne wieże. I ja w nie wierzę. Gdzie? Dobra. O, chyba widzę. Tutaj. Teraz. No co to było? Co to był za skok w ogóle? Joć. Dobra. Zapisać. Proszę nie. Proszę nie. Przepuśćcie mnie! Dobra, udało mi się. Dobra. Teraz jak najszybciej. No nie. Zost... No nie! Ty chamie prostaku.
No nie. Dobra. Tak. Nie idź tu. Dobra, udało się schować. Dobra, udało się. Uciekam. Dobra, udało się. A, to jest tu. Halo, dobra. Ale do, do, da się wejść. No. Ale wejdź tu. Save, dobra. Dobra. I będzie strzelane. Dobra. Tylko czy w ogóle coś tu przyleci? Albo po prostu mam strzelić? Tam, bo tak też może być. Albo nie. O, o to chodziło. Dobra, pełna, na pełnej prędkości. Co z tego, że prawie już nie mam życia. No nie. No nie. No to jest niemożliwe. Dobra.
Hmm. Interesujące. O! To jest... Tak, to jest ta trampolina taka fajna. Jak dziwnie działa. Co jest? To normalnie takie uczucie, jakbym bardziej nie podskakiwał na tym, tylko dostawał na chwilę lewitację dosłownie. Oj nie. Proszę. Nie. No dlaczego? Dobra, pełne skupienie. Dobra. Chyba wszyscy. Dobra. Oj, to jest to miejsce. W ogóle tutaj właśnie za pomocą tych min, jeżeli miałbym ich całkiem dużo, to tutaj by się dało wejść na sam szczyt tego. I tam się ciekawe rzeczy dzieją. A dokładnie to po prostu gra baguje. Bardzo. Bardzo się baguje. No. No nie! Ojoj! Dobra. Ostrożnie. Może jednak zapiszę grę. Dobra, udało się. Widocznie. Nie, nie mogę tu wskoczyć. Najgorzej. Dobra. Nie, nie! No nie!
Dobra, udało się. Oj, oj. Ciekawie, ciekawie. Yy, w Black Mesie ta walka w tym miejscu była trochę bardziej rozbudowana. Aczkolwiek nie będę narzekał, bo nawet się z tego cieszę, że to nie było rozbudowane. Gdyż prawdopodobnie bym zginął. Pamiętałem ten moment. Jakiś parkour chyba trzeba tu zrobić. No nie. No nie. Chwila, może... O, właśnie. No. O, dobra, jest, działa. No, dajesz. Co to było? Halo. No, czego? Zostaw te granaty w spokoju, chamie. No! Prosto we mnie! Prościej we mnie się nie... No, no nie. Nie, czemu? Czemu tak bardzo mnie cofa? No. Czemu aż tak bardzo? Dobra. Tym razem się uda.
Dobra. Dobra. Yy, cyk. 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 Dobra. No nie, no naprawdę. Noż ty! Normalnie oni z tych granatów to snajpią dosłownie. A nie, nie, a, nieważne. Dobra, znowu pewnie będzie coś, trzeba coś rozwalić. Wszyscy? Nie wszyscy. Dla pewności. Dobra, chyba powinno być już bezpie-, powinno być bezpiecznie. Ale chyba to jest właśnie ta sytuacja, w której mam nie walczyć, mam uciekać. Bo tu jest całkiem dużo silnych rzeczy, na które nie mam wystarczająco dużo swoich silnych rzeczy. Ja pie... Mm, zostaw mnie w spokoju. Ojż. No ile on żyje? Cały maga... Czy naprawdę mnie aż tak bardzo cofło? Nie, nie. Po prostu nie. Dobra, po raz kolejny przekonałem się, jak bardzo w tej grze nie ma autozapisu. Albo inaczej, jak bardzo jest, tylko w miejscach, gdzie się faktycznie nie przyda.
Dobra. Udało się. W miarę. Dobra, ja to może już wysadzę to pomieszczenie, żeby już to szło do przodu. Cyk. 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 No. No naprawdę. Dlaczego mnie to odbiło? Oż ty! No. Normalnie. Jak tak można? Jeden. Drugi. Jeszcze trzeci. No. Teraz jak najszybciej przebiec. No nie! No nie, nie ma na to szans żadnych. Nie. Dobra, nie mam pojęcia, jak mi się to udało w ogóle. Dlaczego ja na amunicji żadnej nie mam? Co jest? Ani do pistoletu, ani do karabinu. Tylko jeden magazynek mi został. Dobra, zabity. Ale są znacznie silniejsze niż w Black Mesie. Dobra. I ja, jakoś to idzie. No niby jakoś to idzie. A, tu się nie da otworzyć. No tak, logiczne. No nie. Bo może nie będę na niego marnował amunicji, bo naprawdę.
Naprawdę. Nie, no, w tej grze naprawdę nie ma autozapisów. Ich nie jest mało, ich po prostu nie ma. Czy... Hmm. Ale nie, ich jest tyle, jakby ich nie było, naprawdę. Dobra, udało się, zadziałało. Dobra. Hop. Dobra, udało się. Zapisać. Dobra. Udało się. I to się właśnie liczy. Przez rurę. Proszę nie. No, naprawdę. Mm. No przynajmniej tu jest autozapis, no. Genialne. Ale myślę, że właśnie w tej rurze, jakby to nie zabrzmiało, to jest idealny... To było odruchowe. Idealny moment, żeby zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, miłego komentarzu i tak dalej, i tak dalej. I widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!